Siema, tu Konradek dziewięćdziesiąt trzy i po raz kolejny oprowadzam was w moim minecraftowym mieście. Jak pewnie zauważyliście, od razu mam wgrane nowe teksturki. Jest to paczka tekstur użytkownika Misa z planet minecraft kropka com i adres do tej paczki tekstur na Planet Minecraft y, znajdziecie w opisie tego filmiku. Dzisiaj chciałbym wam pokazać nowy, nowoczesny domek w moim mieście. Zwiedzanie zaczniemy od salonu. No i w salonie to, co standardowo jest w domkach, czyli telewizor. Mamy również grajka. O, tutaj jest jakaś sofa, duża donica z trzciną aż do samego sufitu. Jeśli chodzi o oświetlenie, to pokój oświetliłem pochodniami oraz glowstone'em na górze. Teraz wejdziemy po schodach do sypialni. Tutaj mamy dosyć skromnie jakiś tapczan, fotel, podwójne łóżko, półka z książkami, magiczna księga, duży obraz oraz parapet, na którym w pochmurne i deszczowe dni możemy siedzieć i pijąc ciepłe kakao czytać sobie wymarzoną książkę. W tej części salonu mamy sofy oraz stoliki ze szkła, czyli coś nowego w moim mieście. Teraz przejdziemy do kuchni, a tutaj jest coś ciekawego, ponieważ w kuchni znajduje się mały ogród, wodospad, oczko wodne, coś w tym stylu. Wszystko jest ograniczone piaskowcem i wydaje mi się, że całkiem nieźle się to komponuje w mojej kuchni. A w kuchni, jak to w kuchni, blaty są zrobione z pistonów. Ktoś tutaj kanapki robił i masło zostawił. Upieprzył mi cały blat. Stół do craftingu również mamy, skrzynię, standardowo piecyk zlew. No i oczywiście lodóweczka. Oczywiście lodóweczka i jest ta część kuchni zwana jadalnią. Tutaj mamy stoły, jakieś fotele, sofy, coś w tym stylu.
I zapraszam Was teraz tutaj. Tutaj, tutaj mamy dodatkową sypialnię, pokój gościnny. Jakby ktoś do mnie wpadł, to będzie mógł się przekimać. Tu mamy szafę. Mamy również skrzynię na itemki, więc zapraszam. Tutaj obok mamy taki warsztat, czyli standardowe jakieś skrzynie, stół do craftingu. Za tymi drzwiami mamy dostęp do lodówki, jeżeli chcemy uzupełnić zapasy. A tutaj mamy zejście do piwnicy. Opalimy światło, bo ciemno w dupie murzyna. No a w piwnicy, jak to w piwnicy, skrzynie, no i pajęczyny, bo dawno nie sprzątano. Teraz pokażę wam ten domek na zewnątrz. A w ogrodzie mamy trochę kwiatów, basen z trampoliną, co jest dosyć popularne w tego typu domkach. Mamy również jakieś leżaki do opalania się, mamy również parasole dla amatorów cienia, także można miło spędzić sobie dzień w ogrodzie. No i pokażę wam to wszystko jeszcze z daleka i z góry. Tak wygląda cały ten domek. Całą posiadłość otoczyłem murem z piaskowca. Tutaj mamy też dwa drzewka. No i spora część ścian wykonana jest ze szkła. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli podobają wam się moje filmiki, to klikajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Zapraszam również na moją stronę internetową w w w kropka k dziewięćdziesiąt trzy p kropka c b a kropka p l. Do usłyszenia. Na razie.